Daniel trafił na coś, ale jeszcze nie wiadomo na co.
Wiktoria?
Co tam?
Mamy perłę chyba. Znaczy nie chyba, bez chyba.
Co? Pokazuj. Pokaż.
To jest ta niższa linia Red Valentino, ale zobacz. Trzy dyszki.
Valentino?
Valentino.
Wow, ale piękna.
Może na ciebie będzie dobra, zobacz.
Śliczna jest.
Po zarobku chyba.
3 dychy?
Tak.
Wow.
Czy to jest jedwab? Sprawdźmy.
Wydaje mi się, że wiskozowa to jest podszewka.
Ty cholera, patrz.
Co to? Metki?
Nowe.
Jezu.
Nówka funkiel.
Wiesz, jaka cena? Zgaduj.
500 euro.
475 euro.
To nieźle. Wow.
Dobra, bierzemy od razu, iść to nieść do koszyka.
Dobra. Warto było przyjść.
Super, ekstra.
I to jest okaz godny zamknięcia zakupowego dnia. Została jeszcze szybka selekcja znalezionych ciuchów.
Patrz, na dostawie znalazłam taki jersey. Dobra, tu są metki, wszystko po kolei. Tak, oryginalne jest. Za 12 zł. Dobra, bierzemy.
I jersey wraz z kilogramami innych ubrań zmierzają w kierunku kasy.
Jak myślisz, ile wyjdzie wszystko?
Myślę, że stówkę wydamy.
No ja myślę, że może nawet i 150.
Poprosimy dużą reklamówkę.
I jeszcze zniżkę dla stałych klientów.
220.
Ze zniżką. Dobrze. Będzie kartą. No to nawet dwie stówki wyszły. Bardzo dobry zakup.
Półtorej godziny spędzonej w lumpeksie i cała torba ubrań, które pójdą na sprzedaż.
Dziękujemy serdecznie. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
To co, kończymy na dziś?
Czujemy lekki niedosyt po tym sklepie, mimo że były owocne te łowy, ale zabierzemy was jeszcze w jedno miejsce, które myślę, że jest obiecujące z racji tego, że zawsze coś tam znajdujemy. To jest w Łapach, w miejscowości niedużej, gdzie jest po prostu nie dość, że mało ludzi, to jeszcze sklep jest na uboczu i chodzą tam w większości starsze panie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dobra, to ja idę na tą część, a ty przeglądaj tą stronę.
Dobra, to ja tam na spokojnie. Tu jakieś dodatki popatrzę.
No, dobra.
No, patriotyczna koszulka.
O, Victoria's Secret. Patrzcie na metkę. Za 35 zł. Może na mnie dobre.
Wiesz, wiesz. Coś dla mamy będę miał. Chyba jedwabny bosik.
Pokaż.
A tu coś ciekawszego.
O kurde. Chloe?
<laughs> Tak.
Wow, piękne.
I to jest jedwab? Nie, to jest bawełna, ale też jedwab, no.
Z domieszką, piękne.